Cześć moi drodzy, witam was bardzo gorąco. Dzisiaj będziemy zrobić, będziemy zrobić, tak, będę go zjadł. Mandenko z grudnia. O, za- Przepraszam, że już. Hej moi drodzy, witam was bardzo gorąco już w nowym roku. Mam nadzieję, że bardzo dobrze bawiliście się na... Um... Strasznie brzydka pogoda, jest tak szaro, przed chwilą było słońce, a teraz wygląda, jakby miało się zesrać. Push-up, czyli takie serum do biustu. Wiecie co, to już było wiadomo, że to, to się znajdzie w tym pudełku, dlatego że już zapowiadali właśnie na stronie facebookowej Inspired By. To jest jakoś Estetio, Estetik, Estetiok, Eso, Esotic. Dosyć mocno kryje i też dosyć mocno matuje skórę, więc jest dobry do, dla poście... Pierwszy z nich to jest Astor Big and Beautiful... Pierwszy z nich to jest Astor Big and Beautiful Eternal Muse. To jest tusz do rzęs z taką dosyć dużą szczoteczką. To jest y, taki tusz, który daje dosyć mocny efekt na rzęsach, dosyć mocno je podgru pogrubia, podgrubia. Pierwszy tusz to jest Astor Big and Beautiful Eternal Muse. To jest y, tusz, który dosyć mocno pogrubia rzęsy, ma taką dużą szczoteczkę, y, spila, spiralkę y, i on daje taki dosyć mocny, potężny efekt na rzęsach, wręcz... O, czy ja kiedyś to nagram? Jaśniutkie. Jaśniutkie, ale takie dziwne trochę. Słyszycie to? Ja nie widzę w nim właściwie żadnych rudych tonów. Wydaje mi się, że jest całkiem okej, dlatego że jest, że tak razem, wszystko słowa razem. Dobra, dziękujemy za test, bo mi nie wyszło. Muszę chyba sobie z tym sama popracować, bo to, co mi wyszło teraz, to jest jakaś masakra, mi wszystko zeszło z tego ryja. Dobrze, ponowimy, jak się popracuje, trochę poćwiczę i mi wyjdzie.